Siema, witam was w kolejnym odcinku z Farming Simulator dziewiętnaście na mapie Świętokrzyska Wieś. W dzisiejszym odcinku cięcie trawy na kiszonkę. Będę kosić tutaj tą dużą łąkę. Azotu dałem całkiem dużo, więc myślę, że powinno ładnie sypnąć. Podwozić będę T M-em z moją koszmitką. Będę korzystać z modu Follow Me na pracownika. Muszę go na początku dobrze ustawić. Dobra, już chyba pojedzie dobrze. Tą małą łąkę mam koło domu, mam już skoszoną. Sypło mi dwie przyczepy z niej. Prawie dwie przyczepy, no prawie pięćdziesiąt ton. Bo ta przyczepa ma dwadzieścia pięć. I będę wozić na biogazownię. Będę chciał sprzedać tą kiszonkę. No, u krów mam jeszcze kiszonkę z kukurydzy, więc nie potrzebuję tam. A tylko się nie nadąża. Zresztą jak tamtą łąkę kosiłem, było ok, a teraz coś... A, bo miałem go do tyłu ustawionego bardziej, więc może dlatego. Nie wiem, czy sieczkarnią może jeździć pracownik przy cięciu trawy, ale myślę, że później to sprawdzę. Więc może bym też trochę pojeździł ciągnikiem. Podwozić będę musiał sam, bo pracownik nie da rady. Bo nie umie jeździć obok mnie.
I tą drogę też wykoszę. Dobrze, że ten zbiornik jest w tej, w tej sieczkarni trochę. Przynajmniej nie marnuje się ta trawa. Nie nadąża. Dobra, teraz za bardzo do przodu pojechałem. Dobra, zostawię. Później to wykoszę. A biogazownię z tego pola mam dość daleko. Prawie przez całą mapę. Jestem tutaj, a biogazownia jest aż tu w prawym górnym rogu. A o jakąś gałąź tutaj wystaje. Zahaczyłem. Teraz poszło. O, tylko rurę skurczyłem, jak wyłączałem chudy. Dajcie znać, czy wolicie odcinki z chudami, czy jednak bez. Tego pracownika, żeby go ustawić, to ja lepiej włączę te chudy, będzie prościej. Teraz już powinien ogarnąć. Pierwszy przejazd zrobiony. Nawet przyczepa jest z jednego, z jednego kółka. Jeszcze trochę mu wejdzie.
No już nie sypię, już pełno. Sieczkarnię tu zostawię. Najprościej chyba będę jak pojadę tą drogą. Prosto. Mam nadzieję, że się tutaj nie zgubię, bo tędy to jeszcze nie jechałem. A i w poprzednim odcinku zapomniałem wam powiedzieć, że sprzedałem mleko. Dlatego też tak dużo kasy miałem. Bo zarobiłem za nie siedemdziesiąt tysięcy prawie. sześćdziesiąt osiem dokładnie. Już chyba dojeżdżam do tej asfaltowej. No tu jest asfaltowa droga. Tu muszę chyba... Nie. A, ja po... źle pojechałem. Tu jest mleczarnia. Muszę w prawo. Przejechałem tam ten wjazd. Bo miałem jechać tu tędy. Ja pojechałem prosto. Trochę drogi nadrobię.
Wiecie, gdzie ten zakręt? A, tutaj dalej ten zakręt jest. Tutaj trzeba się dobrze złamać, jechać. Tutaj tą choinkę muszę wyciąć, bo to jest mój teren, więc będę mógł. Wtedy będzie prościej tutaj skręcać. I już dojeżdżam do biogazowni. Sypię w ten drugi silos. Tam wydaje mi się, że no tutaj jest bliżej później do sypania do tego. Ta przyczepa ma dość wolne wysypywanie, więc jadę tylko dwa na godzinę, żeby to ładnie rozciągnąć.
Ok, i wracam na pole. Myślę, że jeden kurs będzie mi tak zajmował gdzieś około piętnastu minut. O, trochę poderwało New Hollanda. Mam wrażenie, że bez obciążnika mniej się trzyma drogi. Bardziej go rzuca. Odpiąłem obciążnik, bo myślałem, że będzie mi przeszkadzał. Będę chciał jechać za sieczkarnią. Ale jednak nie jeżdżę za sieczkarnią, tylko cały czas obok. Aż tak by chyba nie przeszkadzał. Tutaj droga teraz, którą muszę skręcić. Chyba jeszcze dalej. O, tutaj jest. Ja tak jak wcześniej jechałem na pole, nie tak jak wracałem. Tam wydaje mi się, że jest bliżej. W kolejnym odcinku prawdopodobnie już będą siewy. Będą testy nowego Horscha. Będę chciał robić ścieżki technologiczne. Później do pryskania było prościej. Te ścieżki trochę mniej mi sypać będzie, bo jednak trochę pola odchodzi. Ale myślę, że to będzie ze ścieżkami całkiem spoko wyglądać. Że te ścieżki są dość szerokie. Na małe ciągniki tak średnio pasują, to zależy jeszcze jak się ułożą. Czasami są szersze, czasami wąższe. Jak są szerokie, no to całkiem nie pasują do małego ciągnika, a jak są wąższe, to jeszcze tak jako tako. Myślę, że jeszcze zdążę przyczepę napełnić i będę wtedy kończyć odcinek. Po pół napełnię, takiego myślę.
Dobrze pojechałem? A ja jedną drogę za wcześnie skręciłem. Właśnie coś jakoś inaczej mi się wydawało. To jest droga, którą miałem wcześniej jechać. Do pracownika przyszło. Teraz jak już mam objechane, to będzie szybciej szło. Czy on jest dobrze zrobiony? Powinien być. Dobra. Tutaj na tym polu jest sporo takich zagajników. Trochę z tym jest też roboty, żeby to objechać. No mam w środku i kilka jeszcze po bokach. Nie wiem, czy to sypie, czy nie, bo akurat jest za słupkiem od kabiny. Oddalę tego pracownika, się za blisko mnie trzyma. Mam nadzieję, że nie będzie jechał tam po krzakach. Posypie. Tą łąkę będę teraz po skoszeniu już likwidować. Zasieję tu chyba pszenica ma być. Pamiętam już dokładnie, ale raczej tak. Zahaczył się o krzaki.
Może pracownik jeździć z sieczkarnią. Myślę, że trochę niech pokosi, a ja wsiądę trochę przez chwilę do New Hollanda. I właśnie będzie się zostawiać, on tu pojedzie prosto, a to później dokończę to. Stawię sobie tempomat tam dziesięć na godzinę chyba to jest powinno być. A on jedzie dwanaście, czy trochę szybciej. A niech się odwróci. Tylko coś chyba on... Chyba muszę mu pomóc. Coś się zatrzymał. A, bo pełno już. Bo długo sobie nie pojeździłem. Dobra, w tym odcinku to już będzie wszystko. Jeżeli odcinek się wam spodobał, byście chcieli kolejny, to zostawcie oczywiście łapkę w górę, zostawcie suba i trzymajcie się, cześć.